Cześć, witajcie, z tej strony Kubi. A dziś nagrywamy sobie Spróbuj nie poczuć satysfakcji challenge. Nagrywam na moich nowych słuchaweczkach Razer z mikrofonem. Zobaczymy, czy się zdają. Dobrze, jak widzicie, mamy dobrze zrobione. Tak mi się podoba. Mamy, przypominam, trzy serduszeczka, bo sprawdzam tylko, ile ma procent, bo kochani, siedzę sobie, oglądam. Siedzę, mówię sobie, a nagram sobie odcineczek. Oczywiście sobie narobiłem duży cringe, już to zauważyłem. Wow. Ups, zostały mi tylko dwa serduszka, ale okej. A to ładnie wygląda, no to jest. Zobaczcie, jest to, kochani, godzina trzecia. Macie oczywiście link w opisie, na czym nagrywam. Na jakim tym kanale. Tutaj pokazuję wam, o kurde, przepraszam. Widzimy jakieś kropeleczki. No i super. Co? Ja. Jak widzicie, to jest wow. Dwa razy. Okej. Co? A jak on to trafi, to mistrz? Trafił. Wow. Oj, przegrałem. A to tym się bawiłem. Mam to. Mojego kolegę, to mój kolega to ma. W Japonii to są takie rzeczy. Japończycy zawsze mają pomysły. Co? Wow. Chciałem to dotknąć.
Wow, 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 wow. Zapiszcie w komentarzach, ile powiedzieliście wow. A za niedługo będzie pioseneczka wlatuje na nasz kanałek, jeżeli wbijemy 100, jeżeli wbijemy 20 tysięcy subskrypcji, to wbijam na kanał nowa pioseneczka. Więc subskrybujcie ten kanał naprawdę, bo zbieram te subskrypcje na... Będzie za niedługo live z tego. Oczywiście za niedługo będzie taki odcinek, pokazuję moje studio, w którym będę nagrywał. Są dosyć... Nie powiem co. Zobaczycie w swoim czasie, jeżeli będzie 100 łapek pod tym filmem. Ej, to jest fajne. Wow, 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 co? To dobrze, to chyba było na tyle w tym odcineczku. Subskrybujcie, lajkujcie kanał. Wow i cześć.